Ten film będzie dosyć krótki, dlatego postaram się mówić coś więcej na temat Pokemonów, niż tylko przydzielać je do tierów i iść dalej.
700 polubień to nowy odcinek z Tiermakera.
Na sam początek Mega Venusaur. Z potężną abilitką Thick Fat, która praktycznie niweluje dwie jego słabości. Rewelacyjny pok. Zasłużył na tier S. Jeszcze zanim cokolwiek, to ktoś mi pewnie powie, że mogę zmienić nazwę czy coś tam, ale mnie to nie interesuje. Megazard X wędruje do tieru A, ponieważ jest po prostu dobry, jest czarny, to jest takie fajne, bo on jest czarny. Tak, tutaj nawiązujemy do specjalnego filmu, w którym
Ośmiolatek pokazuje, jak wygrywać w Pokémon Showdown.
Mega Charizard Y, wolę go trochę mniej, niech będzie tier B. Aczkolwiek nie powiem, Drought, dostęp do Solar Beama i te inne różne bajery, jak choćby potężny spec atak. No, kusiłoby, żeby dać go wyżej, ale wolę go mniej od Charizarda X. Blastoise jako mega ewolucja mam wrażenie, że nie dodaje zbyt wiele, chociaż Mega Launcher boostuje mu bardzo dużo ruchów, no to niech będzie tier B. Mega Beedrill, przeogromna różnica między oryginalnym Pokemonem a mega formą. Zasłużony tier S. Zabójca w czystej postaci. Mega Pidgeot, czyli dobry powód, żeby wreszcie używać Pidgeota. Dostęp do No Guarda oraz Hurricane'a naprawdę robi robotę, ale oczywiście ma to też swoje minusy, jak choćby zawsze jesteśmy podatni na Zap Cannon. Niech będzie tier B. Mega Alakazam, mówiąc szczerze, mimo fenomenalnych statystyk, jest według mnie gorszy od zwykłego Alakazama, więc również tier B. Z Mega Slowbro jest podobna sytuacja. Też wolę zwykłego z jakimś customowym itemem niż mega formę. Powiem szczerze, chyba nawet tier... Nie, no dobra, B, bez przesady. Mega Gengar. Potężna bestia, tyle że niestety ma abilitkę Shadow Tag, która jest bardzo chamska. Mimo wszystko tier C. Mega Kangaskhan, czyli dwa Pokemony zamiast jednego. Ach, niech będzie tier C. Mega Pinsir to jest taki skur... A tak nieironicznie, to jest niebywale potężna bestia. Bardzo polecam każdemu spróbować. Dodatkowo abilitkę ma niesamowicie potężną, bo gdyż dzięki temu jego Quick Attack staje się stabem dosyć silnym, priorytet przy tak ogromnej ilości ataku, dostęp do Swords Dance, wrodzony bulk, żyć nie umierać. Mega Gyarados, czyli przerośnięta krewetka. Mówiąc szczerze, nie jestem fanem. Powędruję do tieru C. Mega Aerodactyl, niesamowicie potężny, szybki Pokémon, ale mam wrażenie, że to jest po prostu dosłownie level wyżej i nic nowego. Ale niech będzie tier A. Mega Mewtwo X, Jako mega ewolucja nie wiem, bo nie korzystałem aż tak. Wrzucę go do tieru A, chyba w poprzednim filmie z pierwszej generacji dałem go na to samo miejsce, nie pamiętam. Mega Mewtwo Y to jest paskudny, no. Coś musi wleźć do tego tieru D. Sorry. Mega Ampharos, piękne włosy i niewiele więcej. Tier C. Mega Steelix, mówiąc szczerze podobnie. Nie jestem specjalnym fanem, niech będzie ten C. Mega Scizor, czyli Pokémon, który też jest praktycznie ten jeden level wyżej, nic więcej, ale jest naprawdę, naprawdę fajnym gościem. Tier S. Mega Heracross. No niestety to jest jakiś żart, ale ma skill link, więc nie wiem, B. Mega Houndoom, dużo fajniejszy niż zwyczajny. Tier A. Mega Tyranitar. No, tak jak już mówiłem wcześniej, niepotrzebna aktualizacja. Tier D. Mega Sceptile, cudowny boost do Pokemona, który sam w sobie był bardzo dobry. Tier S. Mega Blaziken. Ubóstwiam jego czarne spodnie i te języki ognia wystające z jego rąk, cokolwiek, nie wiem. Niech będzie tier A. Mega Swampert. Myślę, że zasługuje na spokojnie na tier S. Dostęp do Swift Swim robi z tego koleżki potężnego niszczyciela, który dodatkowo i tak jest bardzo bulky i wytrwa naprawdę dużo. Że nie wspomnę oczywiście o fenomenalnym połączeniu typów. Mega Gardevoir. Absolutnie ubóstwiam tier S. Dostęp do abilitki Pixilate dodatkowo sprawia, że ten Pokémon ma jeszcze większe możliwości pod względem doboru ataków. Mega Sableye, czyli Pokémon, który praktycznie staje się czymś totalnie zupełnie innym niż klasyczny Sableye, choć mimo wszystko fanem nie jestem. Tier B. Mega Mo... Co to jest? Tier C. Jedyne, co go ratuje, to ten Huge Power. Mega Aggron. No niestety zmasakrowali mojego boja. Tier C. Mega Medicham. No czy to jest jakiś żart? Tier D. Mega Manectric, ogromny boost, jeśli chodzi o użyteczność. Zasłużony tier A. Myślę, że Mega Sharpedo również mogę wrzucić do tieru A, zwłaszcza że przed Mega Ewolucją możesz dostać Speed Boost, więc jest jeszcze lepszy. Mega Camerupt. Jest to niestety pomyłka. Bardzo przykra, tragiczna pomyłka. Jeżeli go nie robisz pod Trick Room, to praktycznie jest bezużyteczny. A szkoda, bo jestem świadom jego abilitki, jego statystyk i wszystkiego. Niestety tier C, choć chciałbym wyżej. W sumie mogę wyżej. Tier B. Mega Altaria. Mówiąc szczerze, jest to dosyć ciężki wybór. Chyba po prostu wrzucę do średniego tieru B. No ale też ma abilitkę Pixilate, tak jak Mega Gardevoir, więc ej, ten Return potrafi zdziałać cuda. Mega Banette. Cudowny dodatek do bycia klasycznym Banetem. Tier A. Mega Absol działa podobnie jak Mega Sableye, czyli jest zupełnie nowym pokiem.
Nie no dobra, tak naprawdę to nie. Tier B. Mega Glalie. No nie wiem. Dałbym go między B a A. No ale chyba jednak B. Mega Salamence, czyli próba zrobienia jakiegoś logo? Znak zapytania? Wygląda jak logo. Dużo bardziej wolę zwykłego. No ale niech będzie tier A. Jest naprawdę bardzo potężnym Pokemonem. Mega Metagross. No ej, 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 chwila, moment. Ten szanowny pan... No to sami, sami wiecie, nie? Mega Latios, znak zapytania. Tier A. Mega Latias. Myślę, że również tier A. Ja po prostu te dwa Pokemony traktuję niemalże tak samo. Choć przyznaję, Latios z Weakness Policy. A, ale to już na inny raz. To będzie w tiermakerze z geny trzeciej. Mega Rayquaza. No szczerze mówiąc, nie za bardzo mi przypadła do gustu. Tier C. Ja wiem, że to jest potężne i w ogóle, ale takie jest moje zdanie. Jest byle jaki. Mega Lopunny niebywały przeskok jakości Pokemona. Zasłużony tier S. Mega Garchomp, czyli coś, czego chyba nikt nie lubi, bo zwykły Garchomp jest lepszy. Tier C. Mega Lucario. Szczerze to ja go tak rzadko używam, praktycznie nigdy. Aha. Mega Abomasnow. Kolego, miałeś szansę coś zrobić ze swoją słabością. Spójrz na Venusaura. On zrobił. Ty nie zrobiłeś. Tier D. Gallade. Absolutnie piękny. Zasługuje na tier A. Audino. Sami wiecie. I na koniec Diancie. Myślę, że tier A pasuje, po prostu pasuje. Pamiętajcie, na indeks HTML na Discordzie wrzućcie własne tier listy. Jestem ciekaw. Link do tego tiermakera macie w opisie. Dziękuję wspierającym za wspieranie. Rozgromcie butonik od łapkowania. Przypominam, 700 polubień to nowy odcinek z Tiermakera. Bye bye.